Czy Miękiszon będzie strzelał? Komu grozi Ziobro? Kiedy wreszcie odpowie za straszenie ludzi bronią i groźby karalne? Witam Państwa, Robert Cheda, oficer Agencji Wywiadu w stanie spoczynku. Miło mi się z Państwem spotkać, jak zwykle na kanale Jana Pińskiego. I przechodzimy do tematu. piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Demokratyczna Koalicja zwyciężyła między innymi dlatego, mocny punkt, że obiecała solennie rozliczyć um, polityczną przestępczość zorganizowaną, tak bym to nazwał, czyli doprowadzić winnych po postępowaniu śledczym, doprowadzić winnych złodziejstwa, defraudacji, łamania konstytucji, niszczenia demokracji przed oblicze wymiaru sprawiedliwości. I w związku z tym mam pytanie. Dlaczego jeden z głównych e, oskarżonych, czy też podejrzanych na razie, chodzi wolno, a przede wszystkim dlaczego Koalicja Obywatelska nie stara się doprowadzić go do zakładu karnego? Tymczasem tenże główny podejrzany śmieje się Polakom w twarz, ale też swoją bezkarnością, butą pluje, pluje w twarze ofiar jego własnych działań. A takich jest niemało. Od sędziów, prokuratorów, po osoby czekające latami na werdykt sądu, po przestępców, którzy, byłych przestępców, czy też ludzi, którzy opuścili zakłady karne i nie mogli skorzystać z Funduszu Sprawiedliwości. Chodzi oczywiście o Zbigniewa Ziobrę i jego politycznych wspólników, tych ludzi, których znano pod szyldem do niedawna Suwerennej Polski, a obecnie PiSu. Najświeższa poka- najświeższy pokaz gróźb i buty Ziobry to wyrażana publicznie mocna sugestia użycia broni palnej wobec policjantów, a zapewne prokuratorów i zapewne dziennikarzy którzy będą towarzyszyć mu, czy też wykonywać sądowe polecenie ewentualnego, powtórzmy, ewentualnego doprowadzenia do prokuratury, ale wcześniej doprowadzenia na komisję śledczą Sejmu w sprawie Pegasusa, zapewne innych, bo jak powiadam, Ziobro jest umoczony praktycznie we wszystkie przestępstwa poprzedniej władzy. A Ziobro, zapytany przez dziennikarzy, jak się wówczas zachowa w razie wizyty policyjnej w celu zatrzymania, odpowiedział, i tu zacytujmy, a pytanie, czy otworzy policjantom drzwi, czy też będzie się ukrywał. Wybrał trzeci wariant, stawiania oporu. A powiedział Ziobro tak: szanuję policjantów, oni są zmuszani do pewnych czynności, nigdy by mi do głowy nie przyszło, aby zrobić im krzywdę, choć muszę się przyznać, że dysponuję arsenałem rozmaitych jednostek broni, a więc pewnie dałbym radę. Jeśli nie wobec policjantów, to wobec kogo pan Ziobro użyje swojego arsenału broni? Dziennik będzie strzelał do dziennikarzy, do prokuratorów, a może jednak do policjantów. Opinia publiczna zdębiała. No, tak publicznej groźby użycia broni przez osobę publiczną, bądź co bądź, chyba nie było w historii trzeciej Rzeczpospolitej. Nic dziwnego, że członkowie Komisji Śledczej, przed oblicze której ma być policyjnie doprowadzony Ziobro, e, odpowiedzieli hasłem hura bura, szef podwóra. E, no bo tak e, zachowują się gangsterzy. E, gangusie odpowiadają w ten sposób, bo ci łeb odstrzelę. I to innymi słowami powiedział pan Ziobro. Bo też on widocznie postrzega się jako szemrany boss szemranej mafii PiSu, a na którego skinienie zleci się banda podobnych sobie i też z bronią. A tak naprawdę, proszę mi wybaczyć sformułowanie, tak się zachowuje gówniarz. Gówniarz i w dodatku gówniarz niestabilny emocjonalnie, który chwali się, że ma broń i to jest niebezpieczne.
To świadczy o tchórzostwie Ziobry i zamiarze uciekania przed wymiarem sprawiedliwości. A w związku z tym mam do obecnej naszej władzy kilka pytań. Jak to się dzieje, że podejrzany w kilku sprawach karnych, w których jego kumple polityczni, ale też kumple od defraudacji i złodziejstwa są nazywani zorganizowaną grupą przestępczą? No więc jak to się dzieje, że szef zorganizowanej grupy przestępczej, nad którym wiszą zarzuty a zagrożone bardzo wysoką karą, ma pozwolenie na broń? Jak to się dzieje, że uczciwi obywatele nie mają pozwolenia na broń, a człowiek podejrzany o dokonanie przestępstw kryminalnych, ale także przestępstw politycznych zagrożonych stanięciem przed Trybunałem Stanu ma pozwolenie na broń? Dlaczego ten sam człowiek ma e, broń, wyrażając non-stop praktycznie groźby karalne? Nie chodzi tylko o najświeższy przykład użycia broni, ale po prostu groźby zemsty i jakiejś dintojry wymyślonej przez siebie na obecnych władzach. Wreszcie, dlaczego nie cofnięto mu pozwolenia na broń jako człowiekowi niestabilnemu emocjonalnie? A, bo to nie jest pierwszy przypadek Ziobry z bronią. A dziennikarze udokumentowali, że biegał z bronią na wiecach politycznych, że z pistoletem pojawiał się na posiedzeniach Rady Ministrów, że straszył bronią w sensie jej posiadania na widoku e, petentów swojej prokuratury czy urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości. I to jest właśnie to chwalenie się bronią, ostentacja posiadania broni jest dowodem niestabilności emocjonalnej. A w związku z tym ostatnie pytanie, czy Ziobro przeszedł w ogóle testy psychologiczne wymagane od posiadaczy broni, które stanowią część procedury wydawania zezwolenia na broń?
No bo z jednej strony wyłażą z niego kompleksy, właśnie rozwiązywane za pomocą noszonej broni czy posiadanej broni w domu. Tak leczy kompleksy, to mu dodaje pewności i to jest niebezpieczne. Z drugiej strony ma z powodu owej broni rozdęte ego. Jestem taki ważny, że hej, powtarza sobie Ziobro codziennie, wyjmując pistolet czy też giwerę jakąś z własnych slipek. A, a propos, jak tam, panie Ziobro, przewody moczowe, bo to jest jednak kawał zimnego metalu noszony codziennie w pobliżu owych przewodów moczowych. Gorzej, że między kompleksami i rozdętym ego, czyli w tym miejscu w głowie, w którym powinna znajdować się równowaga i odpowiedzialność, najwidoczniej zieje czarna dziura. Tam nie ma nic, bo inaczej Ziobro nie wygłosiłby owego najświeższego, najświeższej groźby użycia broni. A dla własnego dobra tego człowieka, niezrównoważonego jak widać, a powinno mu się broń odebrać, bo stanowi nie tylko zagrożenie dla innych, ale także dla siebie, dla swojej rodziny. Broń powinno się skonfiskować, nie depozyty, tylko najpierw badania psychiatryczne, a dopiero później ewentualna rozmowa o przywróceniu zezwolenia na broń. A, no bo co? Zastrzeli w krytycznej chwili nierównowagi psychicznej, którą uzna za zagrożenie siebie, policjantów, prokuratorów, a może po prostu z bronią w ręku będzie się przedzierał przez granicę, aby przedrzeć się do Budapesztu. A to jest niepoważne ze strony państwa, że nie reaguje na fakt posiadania broni przez takiego człowieka. Jeszcze jedno pytanie. Czy w ogóle Straż Marszałkowska kiedykolwiek kontrolowała Ziobro i czy będzie kontrolowała, jeśli pojawi się w Sejmie uzbrojony?
No bo przecież nie może tak być, żeby biegał po Sejmie z bronią. No bo jak się wkurzy i straci panowanie, co wtedy? W kogo wymierzy ten pistolet? I tu w tym miejscu apel do pana marszałka Hołowni o imienne zlecenie, czy też, czy też zarządzenie dla Straży Marszałkowskiej, żeby Ziobro przepuszczać przez bramkę Hajmana, czyli detektory wykrywające metal. Bo to jest prawdopodobny scenariusz. Od chwili a, swojego uzdrowienia, czy też procesu wyleczenia, czy też zaleczenia raczej choroby nowotworowej, widać, że to jest człowiek oszalały. Po pierwsze, ze strachu przed odpowiedzialnością karną i polityczną. Po drugie, oszalały z nienawiści, bo tak kanalizuje odpowiedzialność za swoje własne działania i ewentualne przestępstwa. W publicznych wystąpieniach, jeśli wbijecie sobie Państwo najprościej hasło w wyszukiwarkę Ziobro, no to nic, tylko potok, zlew gróźb i a, zapowiedzi zemsty. A, na przykład na ministrze Adamie Bodnarze, na prokuratorze krajowym panu Dariuszu Korneluku. A w stosunku do premiera Tuska, no to jest po prostu już nienawiść zoologiczna, która przekroczyła ową granicę szaleństwa. A, a przecież to jest, proszę Państwa, publiczne zastraszanie funkcjonariuszy państwowych, czyli prokuratorów, ministrów, samego premiera, aby wymusić odstąpienie przez nich od czynności, które leżą w zakresie ich obowiązków, doprowadzenia kumpli pana Ziobry, a potem ewentualnie pana Ziobry przed oblicze prokuratury i na salę sądową. To są także groźby wobec nich a, jako polityków, jako posłów obecnej koalicji, bo to obecna koalicja obiecało Polakom, obiecała Polakom, przepraszam, rozliczenie wszystkich matactw i czynów karalnych popełnionych przez Ziobrę, ziobrystów i PiS.
Przy okazji, no właśnie, bo Ziobro, wydaje mi się, nie jest na polu posiadania broni jakąś jednostką samotną. A więc przy okazji, czy któraś z redakcji mainstreamowych mediów albo któryś z dziennikarzy śledczych sławnych zadał policji pytanie w trybie prasowym lub dostępu do informacji publicznej, czy inni członkowie zorganizowanej grupy przestępczej Ziobry również posiadają broń, czy mają ją legalnie, a więc czy mają zezwolenia. Ja mówię tu z premedytacją o posłach suwerennej Polski, a dziś PiSu. Wszyscy są, proszę Państwa, umoczeni. Świadczą o tym zarzuty prokuratorskie. Świadczy o tym ucieczka eksposła, bo dla mnie to już jest były poseł, Romanowskiego do Budapesztu. Wśród zarzutów prokuratorskich w, we wszystkich sprawach dotyczących ziobrystów e, przebija zarzut udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. W zorganizowanej grupie przestępczej w Ministerstwie Sprawiedliwości, w lasach państwowych, wszędzie tam, gdzie e, skierował ich Ziobro, rozprowadzając swoją grupę przestępczą. Jaka jest definicja zorganizowanej przestępczości? A więc to ugrupowanie, grupa e, licząca co najmniej trzy osoby, mająca na celu popełnianie czynów kryminalnych. Zorganizowana grupa przestępcza, podobnie jak mafia, ma strukturę, ma hierarchię, umie budować wpływy i jest podzielona na, członkowie są podzieleni na specjalności. W przypadku suwerennej Polski wszystkie cechy zorganizowanej przestępczości występują. A więc opanowali i zbudowali wpływy w Ministerstwie Sprawiedliwości, w Funduszu Sprawiedliwości, w Lasach Państwowych i też kupili Pegasusa a z tegoż funduszu.
Weźmy a, nazwiska takie, e, takich posłów, eksposłów PiSu jak Romanowski, Woś, Gosek, e, Kaczmarczyk. Ten ostatni, przypomnę, zasłynął słynnym, e, wielkim, ogromnym weselem i jest podejrzany o zabór mienia, czyli ciągnika rolniczego wielofunkcyjnego o wartości półtora miliona złotych. A więc e, ziobryści wyczerpują li, <clears throat> liczebne, e, jakby liczebną klasyfikację grupy przestępczej. Hierarchia. Wiadomo, że na czele stoi boss, jest nim Ziobro, a reszta wykonuje jego polecenia. Jest też członkowie zorganizowanej grupy przestępczej Suwerennej Polski, a dziś PiS, mają także specjalizacje. Jedni czuwali nad drenowaniem i wyprowadzaniem pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, inni z lasów państwowych. Inni jeszcze zajmowali się w ramach tej grupy przestępczej a, torpedowaniem wszelkich niewygodnych dla PiSu i siebie śledztw. Wreszcie inni a, prześladowali i represjonowali sędziów i prokuratorów. Doprowadzali do upadku wymiar sprawiedliwości, czyli demokracji. I wszystkie te działania zatwierdzał Ziobro. No na przykład wysłał do Europarlamentu byłego, obecnego wiceprzewodniczącego PiSu, Jakiego, który agresywnie szkodzi Polsce w Brukseli. Szkodzi Polsce i buduje wpływy i brata się z faszystami i szowinistami, rasistami z Alternatywy dla Niemiec, która chce rewizji polskich granic. Nad tym wszystkim czuwa i wszystko to zatwierdza Ziobro. A udział w zorganizowanej grupie przestępczej jest w polskim kodeksie karnym, w polskim prawie zagrożony karą ośmiu lat więzienia. Ale przecież mamy wyraźne groźby karalne. Powsadzam was do więzień, panie Tusk, panie Bodnar i wy wszyscy z Koalicji Obywatelskiej.
Groźby karalne to jest kolejne pięć lat w więzieniu. Ale już grożenie bronią, czego dokonał publicznie ostatnio Ziobro, to jest piętnaście lat dodatkowych. A więc ponawiam na koniec pytanie. Dlaczego Ziobro i członkowie jego zorganizowanej grupy przestępczej, zwani niesłusznie posłami na Sejm, chodzą wolni? Dlaczego państwo, aparat przymusu państwa pozwala im grozić i wymachiwać bronią? I w sensie dosłownym, i przenośnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Do kolejnego spotkania. Do widzenia.